Nowenna do świętego Józefa, dzień trzeci. Miłujący Syna.
Gdy brałem Jezusa w swoje ramiona, to chciałem być zarówno silny, by mężnie bronić Jego życia, i delikatny, by nie naruszyć Jego boskiego majestatu. Bóg przeze mnie urzeczywistniał swój zamysł, a pokora Syna Bożego była dla mnie wzorem. Ze mną pracował, ze mną odpoczywał. Zadziwiała mnie Jego bliskość w codzienności. Patrzyłem, jak Jezus dorasta. Świadomość, że ten, który stał się moim synem, ma tyle wycierpieć, napawała mnie smutkiem. Wiedziałem, że nie mogę spełnić za niego tego zadania. Dlatego pytałem Boga, co mam czynić, by jeszcze lepiej wypełniać powierzoną mi misję. Zawsze słyszałem: trwaj przy nim, aby pokazywał światu, jak ma wzrastać w sercach ludzi.
Módlmy się. Boże, Ty powołałeś świętego Józefa, aby był ziemskim ojcem Twojego umiłowanego Syna. Spraw, abyśmy zawsze z otwartym sercem przyjmowali Jezusa do naszej codzienności, tak jak czynił to święty Józef. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Teraz serdecznie zapraszamy do wsłuchania się w słowa utworu pod tytułem Kołysanka Józefa.